Kacper w końcu wyjechał na wakacje, to sobie wysprzątam cały jego pokój. Dobra, teraz dzwonię do mamy i bądźcie cicho. I żadnych głupot. Tio, tio. To nie zwiastuje nic dobrego. Mamo, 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 mamo. No co jest, Kacperek? No bo za... A, Kacper, odłóż ten alkohol, no cicho, odłóż te papierosy, no cicho. Co? Palisz tam papierosy. Jak przyjedziesz, to będziesz miał szlaban. Nie, mamo, to nie o to chodzi. Przestań palić te papierosy, no cicho. No to o co chodzi? No bo zapomniałeś tych gaci na zmianę, tak? Nie, bo zapomniałem wziąć ładowarki na kolor. Co? Co ze mnie jaja robisz? Ja mam do ciebie teraz 350 km jechać, żebyś miał jakąś głupią ładowarkę? Mamuś, proszę przyjedź, bo